Serwis powiedział, że się nie da, że płyta główna jest do wymiany, a ja wam powiem, że się da. Były teorie, że czujnik Halla zliczający obroty silnika bloku, ale już wiadomo, dlaczego się zablokował. Bo słuchajcie, widzicie, tam jest taki, tam jest taki dzyndzel żółty. Ten dzyndzel wpycha, wpychany jest do góry, tak jak zaparzacz podjeżdża, bo tam jest tłok zaparzacza i on wciska tą krańcówkę. I on generalnie e, tej krańcówki nie wciskał. Ja początkowo myślałem, że ta krańcówka jest uszkodzona. A się okazało, słuchajcie, jak sprawdziłem tu miernikiem na stykach, że ten dzyndzel nie wciskał krańcówki. Prawdopodobnie tłok już jest zestarzały, tak, i te sprężynki, czy tam coś jest uszkodzone. Już, już nie tak pracują, jak być powinny i po prostu ten trzpień nie dojeżdża do tej krańcówki do końca. Pomogło doklejenie, ja dokleiłem kawałeczek takiej gumy ze starego paska od zegarka. No i już, jakby to powiedzieć, problem ustał, bo dociska do przełącznika ten yy, trzpień.